Ahoj moi drodzy, wiem co prawda, że już troszeczkę maja minęło, ale wydaje mi się, że na podsumowanie kwietnia nigdy nie jest za późno. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że wciąż nie ma premier kinowych, ale wydaje mi się, że serwisy streamingowe, jakieś tam poszczególne premiery na VOD w zupełności wystarczą, żeby zaserwować Wam coś interesującego. I troszeczkę dzisiaj będę oszukiwał, bo mamy takie produkcje rzeczy, które będą obok siebie, są tak różne, tak inne, a mimo wszystko wydaje mi się, że warto je zdecydowanie polecić, także będzie troszeczkę inne podsumowanie kwietnia. Oczywiście wciąż z tymi samymi kategoriami, ale będzie tych rzeczy troszeczkę więcej niż zazwyczaj. No i dobrze, może nie przedłużajmy, oto podsumowanie kwietnia. Na początek najlepszy film i tutaj troszeczkę oszukuję, bo z jednej strony będzie o znakomitym serialu Devs w wydaniu Alexa Garlanda. Już o nim mówiłem dłużej w oddzielnej zupełnie recenzji, ale tak czy siak uwielbiam opowieść o science fiction, która jest głównie o człowieku i z której wynikają też wszelkie obawy albo przemyślenia dotyczące przyszłościowych technologii, rozwoju szeroko pojętego i nie tylko. To jest fajne, że technologia jest istotna, ale człowiek zawsze jest najważniejszy i u Garlanda zawsze tak było i Devs to jest taki miks ex machiny anihilacji, który się naprawdę bardzo dobrze ogląda i którego zakończenie rzeczywiście miesza w głowie niesamowicie. Drugą produkcją jest Co przyniesie jutro i to jest bardzo kameralna opowieść, także była tutaj recenzja, to jest film Williama Nicholsa, który opowiada o rozwodzie. No i powiem Wam, ten rozwód jest trochę mniej standardowy niż inne filmy, w dodatku jest świetnie napisany, jest i drapieżny, i wyciszony, zawiera w sobie wiele różnych emocji, ma kapitalnych aktorów Bill Nighy, Annette Bening czy Josh O'Connor, dobrze pamiętam. No to jest znakomity tercet, który sobie świetnie radzi i ta produkcja miała być w kinach, wylądowała na VOD i serdecznie Wam polecam, żeby się z nią zapoznać. Devs natomiast jest dostępny na HBO Go, 8 odcinków, zamknięta całość, więc dwie zupełnie różne rzeczy, dlatego są tutaj w jednej kategorii, w jednej półce. Myślę, że zdecydowanie z oboma warto się zapoznać i chciałem, żeby jednak pojawiły się razem na tej liście. Najlepsza książka, no tutaj mimo różnych wątpliwości, mimo różnych zagwozdek, koniec końców pole position dostaje traktat o łuskaniu fasoli, także o tej książce opowiadałem tutaj na kanale szerzej w oddzielnej recenzji. Cóż mogę powiedzieć, to moje pierwsze spotkanie z Jarosławem Myśliwskim. Wiem, że nie ostatnie. Świetnie się czytało tą opowieść niby zwykłego człowieka, a jednak mającego niezwykłe życie. Taka oda do przeciętności i do takiego życia człowieka, który nigdy tak naprawdę w 100% przeciętne nie jest. Zawsze jesteśmy w jakiś sposób wyjątkowi. Jak to jest napisane, jak to jest opowiedziane. Można powiedzieć, że to są takie małe, oddzielne historie połączone w jakąś jedną wielką opowieść o człowieku, który przy tym łuskaniu fasoli opowiada o swoim życiu. Niby nic, a fantastycznie się to czyta, piękny język. No na pewno do Myśliwskiego wrócę. Wydaje mi się, że traktat o łuskaniu fasoli na początek może być idealnym wprowadzeniem tego autora. Także tu w tym miesiącu, mimo trudnych walk, bo tutaj było dużo produkcji, o których zresztą Wam też opowiem, które walczyły o to miano najlepszej książki, to był bardzo dobry miesiąc, no ale jednak zdobywca Nikę dwukrotny nie bez powodu pokazał ogromną klasę. W kwestii największego rozczarowania, no niestety filmowa produkcja, książki trzymały poziom, ale te wszelkie streamingowe powroty i odkrywanie rzeczy z przeszłości doprowadziło do tego, że obejrzałem Seks, Kłamstwa i kasety wideo, czyli film Soderbergha, którym zrobił furorę na poletku filmowym. Jakkolwiek doceniam atmosferę tego filmu, doceniam aktorów, ma jakiś drobny czar ten film, aczkolwiek jako całość jest rozczarowujący. Mam wrażenie, że to jest film przegadany, trochę bełkotliwy, taki, który niby chce być tajemniczy i nieoczywisty, a koniec końców wydaje się, że jest niezwykle naciągany i troszeczkę taki... Ten film jest trochę jak jedno wielkie kłamstwo, mam takie wrażenie. Na każdym polu próbuje mnie zwodzić, próbuje mnie wprowadzać w jakieś dziwne narracje, dziwne opowieści. Jest strasznie sztuczny, odnoszę takie wrażenie i owszem, ta atmosfera seksu, kłamstw i kaset wideo jest jak najbardziej tajemnicza, ma jakąś taką pociągającą w sobie nutkę, ale koniec końców, kiedy ogląda się cały ten film i kiedy po seansie się o nim myśli, to jest takie wrażenie, że w sumie nic takiego fantastycznego w nim nie było. Nie rozumiem trochę fenomenu tej produkcji. Jestem w stanie, powiem tak, zrozumieć, że niektórzy bardzo lubią ten film, ale koniec końców w takim ogólnym spojrzeniu, jako na jakiś film, który jednak zasłynął na świecie, który był przepustką Soderbergha do wielu innych projektów, no to kurczę, nie bardzo rozumiem jego fenomen, ani emocjonalnie nie jest w jakiś sposób nowatorski albo przenikliwy. Te postaci rozmawiają z sobą trochę jak robot, są troszeczkę sztuczne, jakby ktoś wkładał im na siłę pewne dialogi do ust. Ja nie bardzo wierzę ani w tę sytuację, ani to, co się wydarzyło, ani co z tej sytuacji koniec końców wynika. Szkoda mi trochę aktorów, bo wydaje się, że robią co mogą, żeby ten tekst, który mają do zaserwowania, jakoś go nasycić emocją i prawdą, ale niestety nie do końca się udaje i to, co powinno być filmem jak najbardziej intrygującym, niepokojącym, dla mnie był zwyczajnie nudny i trochę odpychający i jak już mówię, nie do końca rozumiem. No także tutaj mamy produkcję pozornie klasyczną, ale jednak dla mnie rozczarowującą, kiedy patrzę na to, co obejrzałem na VOD, na streamingu w ostatnim czasie, no to jednak Seks, Kłamstwa i kasety wideo okazał się niestety największym rozczarowaniem. I na koniec znów troszeczkę naginam miana kategorii, bo w kwestii największej niespodzianki będzie nie jedna rzecz, ale dwie rzeczy. Dwie książkowe propozycje. Po pierwsze, fantastyczny cykl esejów O tym się nie mówi. Też była oddzielna recenzja, ale wydaje mi się, że warto wspominać o nim znowu, bo autorka Emilie Pine opowiada o swoim własnym, osobistym życiu, o trudnych przejściach związanych ze swoimi rodzicami, z rozwodem, z tym, jak była traktowana w okresie nastoletnim, jaki był jej bunt Opowiada też o kwestiach bardzo osobistych, bardzo prywatnych, chociażby kwestia zajścia w ciążę. Tam jest dużo, dużo rzeczy. I owszem, przede wszystkim wydaje się, że to jest książka dla kobiet, ale moim zdaniem jednak jest dla wszystkich, bo pozwala spojrzeć z innej perspektywy na codzienność kobiet, na to, o czym się nie mówi w mediach, na to, o czym się milczy. Jest to kapitalny zestaw esejów, świetnie się czyta, one nie są naukowe, one są bardzo życiowe, bardzo przystępne i myślę, że dostarczą Wam wielu przemyśleń, wielu refleksji. Bardzo bym chciał, żeby w szkole się o takich esejach mówiło, żeby się analizowało, żeby potem młode dziewczyny nie czuły się wstydliwe z pewnych powodów, potrafiły rozmawiać o trudnych kwestiach, o pewnych niewygodnych, wstydliwych, o tych, o których każe się milczeć, a zdecydowanie nie powinno. Emily Pine miała odwagę, żeby o tym wszystkim opowiedzieć i ogromny szacunek i dlatego jest to jedna z dwóch największych niespodzianek w miesiącu. Drugą natomiast są opowiadania Rafaela Boba Waksberga, twórcy BoJacka Horsemana. Ktoś, kto będzie cię kochał w całej twej nędznej glorii. Bardzo możliwe, że troszeczkę przerobiłem ten tytuł, bo jest tak długi, nigdy nie jestem go w stanie w 100% zapamiętać, ale nie dajcie się zwieść, tak fantastyczny jest ten tytuł, nieoczywisty i zabawny. Tak samo te opowiadania, 18 opowiadań o miłości, różne perspektywy, różne opowieści, różne narracje, różne spojrzenie na miłość, ale każde z nich nęcące. Jedne będą się Wam podobały mniej, drugie bardziej, ale każde z nich będzie przynajmniej dobre albo chociaż niezłe, a te najlepsze pozostawią wiele interesujących śladów, fajnych opowieści, jest dużo zabawy, są też takie bardziej poważne i smutniejsze nuty, ale przede wszystkim jest absolutna zabawa konwencją i jazda bez trzymanki i widać, że fantastycznie się w niej czuje twórca BoJacka Horsemana i widać ten jego charakterystyczny styl, charakterystyczny sznyt. No fenomenalnie mi się to czytało, najlepsze opowiadanie, jakie miałem w ręku w tym roku. Mam nadzieję, że coś się przebije, chociaż wiem, że będzie o to bardzo, bardzo trudno, także te dwie pozycje, zbiór opowiadań i zbiór esejów, dwie zupełnie różne strony medalu, ale obie fascynujące i zdecydowanie warte poznania. No i cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało i troszeczkę rzeczy do nadrobienia w tym wolnym czasie. Dużo książkowych dobroci, troszeczkę mniej filmowych, ale wydaje mi się, że też sprawią Wam wiele przyjemności. Mam nadzieję, że coś Was zachęciło, zainspirowało i że Wam się to miło oglądało. Jeżeli tak, no to subskrypcja, czyli łapka w górę mile widziana, a czy nie wymuszana. Zapraszam Was na Instagrama, tam codziennie coś nowego, codziennie nowe treści. No i cóż, to było na tyle. Szybko, krótko, zwięźle na temat. Dziękuję za uwagę, widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, na razie. Cześć.